Witam, witam wszystkich ponownie. Gramy dalej w Singularity. Na kanale Orention oczywiście. Dobra, wracamy do gry, bo tu będzie rozpierdziucha. Nie wiem, co mam robić. Podobno mam te naprawiać. Cały czas na o.
Generatory rozgrzewają się, Renko. Użyj UMC do odnowienia połączeń zasilających przy ogrodzeniu.
No dobra, dobra, używam. Zobacz, patrz.
W ten sposób zyskamy na czasie.
No napraw to. Kurde, no i guzik z tego naprawiania. Chcę strzelbę. No i co? Pospadali, dobra, naprawiam dalej. No napraw. Nie wiem, o co chodzi. Tu naprawię teraz. Tu naprawię. Dobra, naprawiam. Cały czas naprawiam i cały czas psują. Cały czas psują i naprawiam. Dobra, spadać. O ty gnojcu. O. Katia, odsuń się. Poszedł mi. Ja pierdzielę. O co tu chodzi? Nie chcę strzelbę. Już? Uciekamy? Katia, uciekajmy stąd. Napraw to. Ja pierdzielę, co jest? Dobra, spadł.
Działa!
Oczywiście, że działa. Sam to naprawiłem. Winda zaraz powinna dojechać.
Dobra, biorę wszystko.
Nareszcie, chodź, Renko, ruszajmy do wieży.
No to idź.
Tędy, Renko.
Dobra, udało się. Uciekliśmy. No jedź. Dobra, spadł.
Świetnie się spisałeś, Renko.
Ładujemy. Co? Jeszcze raz. Cel ukończony. O, jest.
Mój Boże, nic się nie postarzałeś. To niesamowite.
Ty też nie.
Z pewnością zauważyłeś, że linia czasu uległa zmianie. Rosja rządzi teraz światem, a Demiczew został kanclerzem. Pozwól, że opowiem ci o zdarzeniach, do których doszło, kiedy ocaliłeś Demiczewa, wynosząc go z płonącego budynku.
No, mnie przeniosło. Co tak szybko się zapisało?
Demiczew chciał dostać UMC. Zażądał, bym przekazał mu urządzenie. Chciał je wykorzystać w swoich badaniach. Kiedy odmówiłem, nazwał mnie zdrajcą. Ten sam los spotkał wszystkie osoby, które nie chciały z nim współpracować. Gdyby nie ty, wszyscy byśmy zginęli. Demiczewa opętała wizja potęgi i możliwości, jakie oferowała osobliwość. Kilka miesięcy po jej stworzeniu doszło do katastrofy.
O.
Osobliwość eksplodowała. Zginęły tysiące osób. Jak się okazało, było to szczęście w nieszczęściu. Tych, którzy przeżyli, spotkał los znacznie gorszy od śmierci.
Nieszczęście?
Promieniowanie E99 wywołało mutację u wszystkich żywych istot zamieszkujących wyspę. Również u ludzi. Wyspa została objęta kwarantanną i opuszczona. Niestety, wcześniej rozpoczęto masową produkcję E99, stosując ten związek w wielu urządzeniach, począwszy od kuchenek mikrofalowych poprzez pojazdy, a skończywszy na amerykańskiej bombie atomowej. Demiczew zaczął piąć się w górę, zdobywając coraz wyższe stanowiska w partii. Namawiał do szybkiego i bezwzględnego wykorzystania technologicznej przewagi, jaką osiągnęła Rosja. Ostatecznie Chruszczow uległ tym namowom. Rosja zaatakowała Stany Zjednoczone, niszcząc całe wschodnie wybrzeże za pomocą jednej bomby E99. Jednocześnie Rosja rozpoczęła ofensywę w Europie, atakując Niemcy, Francję i Wielką Brytanię.
O proszę.
Nikt nie był w stanie przeciwstawić się potędze E99 i armii Związku Radzieckiego. W ciągu 6 miesięcy cały świat znalazł się pod kontrolą Chruszczowa. Ten stan nie trwał długo. Demiczew, wykorzystując swoją popularność, doprowadził do przewrotu i ogłosił się dożywotnim kanclerzem.
Kanclerzem?
Linia czasu została zmieniona, ale można przywrócić jej właściwy bieg. Kluczem jest osobliwość. Dzięki niej Demiczew zdobył władzę, a Związek Radziecki zdominował świat.
Wystarczy zniszczyć osobliwość w przeszłości. Historia naprawi się sama.
Tylko jedna rzecz może zniszczyć osobliwość. Efekt o podobnej mocy. To może być bomba E99, którą Chruszczow chciał zdobyć za wszelką cenę. Jedna z bomb znajdowała się na pokładzie frachtowca, który zatonął podczas wybuchu osobliwości. Ale wszystko po kolei. Zjedź windą i odszukaj starą linię kolejową. W ten sposób możesz dostać się do doków. Razem z Katią spróbujemy ci pomóc.
No dobra, dobra, wiem, o co chodzi. Zjedź windą, dostań się. To tą windą mam zjechać? O.
Co to jest? Butelka. Notatka. Osobisty dziennik Barisowa, wpis 6. Myślę o człowieku z przyszłości, jak takie same podróże są możliwe. Kiedy on wróci? Muszę być przygotowany na jego przybycie. Wznowiłem stare badania. To było napisane: nie ufaj Barisowowi. To spowodowało u mnie pewną, że się tak wyrażę, nieufność. No tak, jak nie ufaj, to nieufność, nie?
Ruszaj, zjedź windą i udaj się do starej linii kolejowej.
Zaraz, zaraz, daj się rozejrzeć. Co to jest? Modyfikator, dobra. To mam. Wyposażenie UMC, atuty UMC, impuls też mam. Serce mam, energia. Zwiększa maksymalny poziom energii UMC. Ulepszenie broni. A ja mam 1620, tak? To kosztuje 1000, to 2000. Dobra, kupimy sobie. Już więcej nic nie kupię, dobra. No ale chyba mam więcej mocy w tym UMC całym teraz. O, notatesia. Osobisty dziennik Barisowa, wpis pierwszy. Po wypadku musiałem ukryć się w mojej wieży. Ludzie zaczęli gromadzić się w pobliżu windy. Nie wyglądali na przyjaźnie nastawionych. Dziwne.
Kapitanie, zjedź windą i idź do starej linii kolejowej.
Dobra, a może to ty byłeś przyczyną tego wypadku, a nie Barisow. A nie Demiczew. Czemu nie mogę tam wejść? No dobra, jadę. Już tak każesz. Bo nie popchniemy fabuły do przodu, jak nie pojadę. Coś długo jadę. Halo. O, dobrze, zjechałem. Mogę ulepszyć UMC? Ciekawe, co mi doda teraz. Takie zardzewiałe te roboty są, tak mi się wydaje. Były to jakieś miedziane szczypce. No i co teraz? Naciśnij E, aby stworzyć impas. Naciśnij lewy przycisk, aby wystrzelić impas. To strefa czasu energii. Sfera, przepraszam. Która powoduje spowolnienie czasu. Przepraszam. I to mam ten impas, tak?
Kuźwa, co to? O, rozumiem. Jestem w tym impasie. Mhm. No pięknie. Nawet nie zżarło mi dużo energii. Praktycznie wcale. I co teraz? Tu? To jest szafka z bronią, tak? No dobra, broń mam okej. Mogę tu przeskoczyć? Gówno. Za przeproszeniem, nie mogę. Co to tu jest? Jest drabina, dobrze. Co jest? No co? Co to kuźwa jest? No? Co to? O matko.
Renko, słyszysz mnie? Czy wszystko w porządku?
Nie bardzo. Nie wiem, co to jest. Coś mnie atakuje dziwacznego. To człowiek był kiedyś? Bo muszę to poniszczyć. Co to jest? Okropnie to wygląda. Fu! Tego nie mogę zniszczyć? Może najpierw muszę zniszczyć wszystkie te małe, co? Fajna muza. Buduje klimat. O, aptesia, bardzo ładnie. Tam nie mogę, ale tu mogę. Pięknie. Ale na pewno nie mogę tego? No na pewno. O, ile ammo tu jest do strzelby. Nie wiem, tylko że 1000... O matko, nie, tylko nie to. Stworzyć impas.
No pięknie. Dobra, próbujemy jeszcze raz przejść ten etap tej niedopieczonej gierki. Dobra, spróbujmy to naprawić. Zbierać apteczki. To jeszcze jest amunicja do strzelby. Nie wiem, po co wyjmował tą broń nasz protagonista nieszczęśliwy. Dobra, R. Zrobię sobie kulkę. Nie, to ciemniaku. O to, dobra. Nie wiem, ile ich tu jest. Weźmy apteczkę. Fajnie tak zwalnia. Jak bierze tą apteczkę, to się zatrzymuje praktycznie. O, panie. Czemu nie mogę wziąć stempaka? No skąd się tu wziąłeś? Jeszcze jeden? Nie mogę wziąć stempaka. Dobra, tu ten etap mamy za sobą, pół zdrowia. Nie wiem co tu... A tu amunicja, dobra. Weźmiemy pierwiastek. Coś jeszcze? O, skubaniec, tam się gdzieś... Nie wiem, eksplodował. A skąd one się biorą? Z tej rury. Tam z rury wybiegły. Dobra, może lepiej chodźmy stąd. Weźmy strzelbę. Może jedną apteczkę jeszcze. Jedna nam zostanie. Nie wiem, nie mam zaufania strasznie do tego tunelu. Będę powoli niszczył te kokony, bo mam wrażenie, że coś złego może z nich wyjść później. No, pięknie. No eksploduj, kurwa. No. Ostatnia apteczka. Pół życia. Zastanawiam mnie, dlaczego nie mogę wziąć tego stempaka tutaj stąd.
Nie miałeś wziąć strzelbę, ciemniaku. Znowu się odrodziły te. O matko, to się wszystko rusza, to żyje, to na mnie patrzy. Nie no. Boję się tam iść, mam pół zdrowia. Jak będę musiał ten etap jeszcze raz przechodzić, to mnie szlag trafi. Na miejscu. Dobra, niszczę to ścierwo. Dobra, dostał. Następny. Ładuj to. Nie wiem, albo słyszę kroki, albo mi się wydaje. Dobra, zniszczyłem. I tego nie mogę? Mogę. I ciągle się boję, że mnie zajdą od tyłu jeszcze, ja pierdzielę. Mam połowę życia i zero apteczek. Niszczymy to. O, tu jest. Kurde, a to pewnie zostanie za mną. I wyskoczy z tego jakiś... O. Przeładuj. Poszedł! O, śmieciary przeszły. Dużo was tu jeszcze będzie wyłazić z tego? Czy ta muza dobijająca? No weź wybuchnij tam. Pięknie to zrobiłeś. Nie wiem, czy one się respawnują tutaj te pająki, czy nie? Chodźmy stąd jak najszybciej, stary, proszę cię. Idźmy stąd. Dobra, mam nadzieję, że ten etap mamy za sobą. No. Zapisywanie, wow. To ciągle żyje po tak długim czasie. Mhm. Tylko nie wiem, co żyje po tak długim czasie, ale dobra, niech ci będzie. Kurde.
Nie, tylko nie więcej pająków, proszę. Ja tam nie idę, nie ma opcji. Nagranie jakieś. Niszczę to. Co to jest? Co to technologia broni? A apteczka jakaś? Dobra, posłuchajmy tego nagrania w takim razie. A najpierw musimy naprawić. Dobra, wiem, o co chodzi.
Cholera, wydano rozkaz ewakuacji, a ja nie mogę opuścić tego miejsca, dopóki nie zbadam zakłóceń w pobliżu kanałów. Szybko się rozejrzę. Nie zamierzam tu zostawać dłużej, niż to będzie potrzebne. Dzieje się tu zbyt wiele dziwnych rzeczy. Na wyspie zapanowało szaleństwo.
Kto to gada? Nie, nie, nie. Niszczę te kokony, bo boję się, że wylezą z tego znowu te pająki. Nie mówcie tylko, że to coś, co było wizją z przeszłości, wróci tutaj teraz. Co to jest? Apteczusia. Od razu bierzemy. Kurczę, każdy taki odgłos to czuję twój zapach. No to miło. Co to jest? Ile pierwiastka, ja pierdzielę. Nie, tu nie. Tu, ale jak mam tam? A, po tym pewnie. Nie, nie, nie. Dobra, wybuch. Bardzo fajnie. Okej, moi drodzy. Skończę tutaj ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam na kolejne odcinki i cóż. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.